Siemanko, ja jestem Ciastek i witam was w drugim odcinku z Let's Play Pokemon Radical Red. Dzisiaj będziemy sobie progresować dalej w gierce. Myślę, że w dzisiejszym odcinku uda nam się pokonać Jima. Najpierw jednak mamy przed sobą przeszkodę w postaci tajemniczego trenera. Jak widzicie, troszeczkę wyekspiłem swoją drużynę, mianowicie do level capu. No i teraz myślę, że pozmieniam jeszcze tylko Pokemonom natury. Nie wiem dokładnie, jak to dokładnie podzielić. Myślę, że jemu damy Adamant, jemu damy, żeby zwiększało nam obronę kosztem special ataku. O, dokładnie Impish. Pikachu może być. Na razie myślę, że możemy dać mu Jolly. Krabowi damy, żeby zwiększało atak kosztem special ataku na razie. I Hermionie możemy dać Jolly, żeby była troszeczkę szybsza. No i możemy zmierzać do muzeum. Do muzeum, w którym czeka na nas trener. Pewnie już niektórzy się domyślają, kto to jest, albo wiedzą po prostu, bo oglądali gdzieś indziej. Jest on tutaj po naszej lewej. Jest to Falkner, czyli pierwszy gym leader z gier z regionu Johto. No jak możecie się domyślić, specjalizując się w ptakach, dlatego na razie schowaliśmy naszą wodną małpę i będziemy się posługiwać takim oto teamkiem. Myślę, że Queen tutaj może być, jeżeli użyjemy rolloutu. Będziemy starali się tego użyć, chociaż no ma też Pokemona, który może nas lekko kontrować. No i jak widzicie, on tutaj ma informację, szuka informacji na temat mega ewolucji, ale na razie nic nie znalazł. No i myślę, że pora na sparring z nim. Tak, więc walczymy z liderem Falknerem. Można powiedzieć, że jest to nasz taki pierwszy gym leader, z którym będziemy walczyć. No i zaczyna on Ruffletem. Myślę, że spokojnie możemy sobie zacząć rolloutować. Tutaj Emolga wyleczyła się, ale my będziemy rezistować jej ataki. Tego Pokemona się obawiałem, jeżeli chodzi o rolloutowanie, ale jednak nie, jednak zgridował trochę. No i myślę, że Rufflet już tutaj powinien paść od ostatniego naszego rolloutu, więc niepotrzebnie się obawiałem. Ale w poprzednim takim testowym runie, jaki miałem, nie miałem po prostu Geodude. No i dziękujemy za walkę. No i dostaliśmy Roost. Dostaliśmy Roost, który może się przydać, tylko nie jestem pewien, czy jakikolwiek nasz Pokemon może się Roosta nauczyć. Zobaczyłem sobie na internecie, jakie Brock ma Pokemony. Widziałem, że przeważają tam, wiadomo, Pokemony pokroju Onix i tym podobne, ale myślę, że będziemy również potrzebowali naszego wodnego Pokemona, bo ma Vulpixa, ma też Vulpixa i na pewno będziemy chcieli sobie pójść po expit naszego Rafikiego. Myślę, że pójdziemy sobie do jaskini, tutaj tu powinny być same ziemne Pokemony, więc Rafiki powinien bez problemu Water Pulsem sobie poradzić. Bronzor tu jest, no proszę, gdybym wiedział, że tu Bronzor, fajnie byłoby go złapać. No przyspieszymy sobie to expienie, nie będziemy lecieć na żadnym spowolnieniu ani nic. O, Diglett alolański.
Zawsze mnie śmieszyły te jego trzy włoski, ale również nagrałem filmik o Diglecie, więc jeżeli jesteście ciekawi, skąd on ma te trzy włoski właściwie, to zapraszam was do obejrzenia tego odcinka. No i to jest właśnie problem, z którym przyjdzie nam się mierzyć w gymie u Brocka, czyli dwa Pokemony ze Sturdy, bo ma Geodude i Onixa. Jego ostatni Pokemon, który jest z piątej generacji, kurczę, no nie jestem w stanie teraz sobie przypomnieć, jak on się nazywa. Zobaczymy, no nie powinno być żadnego problemu, zaraz dobijemy level cap. Pewnie będziemy musieli jeszcze walczyć. O, dokładnie, już wbiliśmy level cap. Tak będzie wyglądać nasza drużyna, no i możemy iść pokonać sobie trenerów w gymie, bo wydaje mi się, że będą jacyś. No i znowu nakarmiłem przez przypadek naszego Pokemona borówkami. Ok, tutaj mamy wytłumaczenie zasad. Baton Pass został usunięty z tej gry. Aha, czyli że jeden Pokemon może być usmany i one hit KO ruchy zostały usunięte z gry i nie możemy używać torby, czyli nie możemy używać jakichkolwiek przedmiotów leczących. Oczywiście pewnie dałoby się to włączyć na easy mode, jeśli byśmy zmienili sobie trudność. There is a soft level cap before each boss. Widzicie wszystkie, wszystkie zasady, jakie macie potrzebne. No i tutaj mamy pierwszego trenera, który ma Growlithe'a hisujańskiego, więc Hisuian Pokemony również tutaj są i Drillbur jeszcze. No i myślę, że fajnie, że sobie pokonaliśmy. Wrócimy się tylko szybko wyleczyć z tego i damy naszemu Rafikiemu. Pierwszym Pokemonem, z którym przyjdzie nam się mierzyć, będzie Geodude, czyli na niego użyjemy Mr. Kraba. Dlaczego? Bo ma Bulldoza, czyli powinniśmy być wtedy szybsi. Więc pora na walkę z pierwszym Gym Leaderem, którym jest Brock z Pewter City, którego już poznaliśmy zarówno w odcinkach z mangi, jak i innych odsłonach gry. No i pierwszym Pokemon dokładnie jest Alolański Geodude, którego będziemy chcieli zbuldozować, żeby się upewnić, że będzie wolniejszy od nas. No i Rock Tomb dostaliśmy, no też zostaliśmy spowolnieni, ale po to mamy właśnie Jagódkę. On, nie widziałem, czego użył dokładnie, ale <laughs> był szybszy przez to od nas. Onix jest następny, wydaje mi się, że od Onixa powinniśmy być szybsi. No niestety nie byliśmy, on użył Bulldoza, więc my wyrzucimy Rafikiego w tym momencie, żeby poradzić sobie. No i zmienił na Vulpixa, co jest dziwnym wyborem, bo i tak został Water Pulsem. Okej, to Hidden Power Grass chyba będzie. No i teraz byliśmy szybsi, wygraliśmy Speed Tie'a, no i Onix był szybszy od nas, a mimo wszystko zmienił, więc powinniśmy przeżyć następny Bulldoze, jeżeli go użyję. Dokładnie tak, przeżyliśmy i Rafiki również przeżył. No i Archen jest ostatnim Pokemonem. No myślę, że możemy sobie na Messiego zmienić na spokojnie, chociaż no troszeczkę, troszeczkę mocno nas uderzył, trochę za mocno, ale na spokojnie się wyleczymy, użyjemy Brine'a. Kurczę, no troszeczkę ponad połowę. Brine działa tak, że Pokemon jest poniżej połowy życia, to wtedy otrzymuje większe obrażenia, no ale z tego, co widzę, no na spokojnie wygraliśmy, więc jeżeli gralibyśmy Nuzlocka, to stracilibyśmy tylko i wyłącznie jednego Pokemona i dostaliśmy również Rock Tomb, więc no bez problemu, bez problemu ta walka, no Mr. Kraba byśmy stracili, ale no nie byłaby to nawet jeżeli wielka strata. No i teraz odblokowuje nam się dalsza część gry, czyli droga do Mount Moon.
kolejne Pokemony. No i jaki teraz mamy level cap? Mamy 22 level cap, więc możemy wyruszać w dalszą podróż. Nie będziemy, weźmiemy tylko sobie itemki od nich, żeby nie zużywały niepotrzebnie tych, chociaż ja pewnie znając życie kliknę, żeby zabrać jagódkę, w sensie dać Pokemonowi. No i możecie powiedzieć, co tam u was, jak tam wam życie leci. Niedawno były święta, więc pewnie troszeczkę sobie odpoczęliście. Ja w odpoczynku za dużo święta nie miałem, no ale taki to już urok niestety. Tak, nie, dostaliśmy jeszcze tutaj Premier Balla. Jak wam idzie po prostu, nie wiem, czy tam w szkole, czy na studiach, gdzie sobie radzicie. O, zaczepia nas profesorek, więc za chwilę wrócimy do wątku Dynamax Band, czyli mamy tutaj Dynamaxy jeszcze w tej grze. Nie wiedziałem o tym, ale dobrze wiedzieć. No i wchodzimy na kolejną ścieżkę, gdzie będziemy mogli złapać kolejnego Pokemona i chyba sobie to od razu zrobimy. Okej, mamy Nikita, którego zabiliśmy. Nie sądziłem, że padnie on na strzała, no ale mówi się trudno. W takim razie nie mamy Pokemona już na tej ścieżce. Będziemy po prostu radzić sobie bez tego. Chociaż nie wiem, czy na tej ścieżce. Przyspieszymy sobie tutaj walkę z tymi Pokemonami. Na tej ścieżce nie wiem, czy szczerze się nie kupuje Magikarpa, co mogłem zaliczyć lekkiego faila, bo jak sami wiecie, Magikarp jest świetnym Pokemonem, znaczy sam w sobie Magikarp nie jest, ale Gyarados jest fenomenalny, więc będę liczył, że jest jakaś następna ścieżka. Szczerze nie pamiętam w tym momencie. Rock Throw chcesz się nauczyć? No na pewno jest to lepsze niż Rollout. O, no i Messi ewoluował w Marshtompa. Chcesz się nauczyć Bulldoza? No bardzo proszę, ja nie pogardzę, szczególnie, że jest to physical attack, a nie special. Zaraz sobie wrócimy oczywiście do tych trenerów. Teraz się troszeczkę zestresowałem. Smackdown. To jest lepsze niż Rock Blast? No myślę, że lepsze niż Withdraw. I Hermiona ewoluuje w Linoona. Bardzo fajnie. I Night Slash chce się nauczyć. No ja nie pogardzę Night Slashem, szczególnie, że jest to bardzo dobry ruch. Czy to jest kolejna ścieżka, czyli możemy sobie tu na spokojnie kupić Magikarpa i to chcemy zrobić i kupimy sobie teraz dwa Magikarpy, dlatego że przeczytałem, że drugi zawsze jest shiny, więc kupimy sobie dwa, ale drugi jest za 75 tysięcy, czyli nie kupimy sobie jednak dwóch. Myślałem, że drugi będzie po prostu za 500, no nie nazwiemy go na razie, ale myślę, że możemy go na spokojnie wziąć do drużyny. Możemy go wziąć na spokojnie do drużyny zamiast Panpura, bo przyda nam się go wyekspić. Okej, nie wiem, co tutaj jest, ale dostaliśmy Thunderstone. Okej, tutaj jest jakaś walka, nie wiem dokładnie, co to jest, możecie mi napisać później w komentarzu, żebym tu się ewentualnie wrócił. Nie, nie chcemy ci dawać żadnych jagódek i myślę, że możemy sobie Machop. Machop jest tutaj naszym Pokemonem.
Dobrze, złapaliśmy Machopa i <laughs> no myślę, że imię dla niego tutaj może być tylko jedne, szczególnie że to mężczyzna, czyli Pudzian. Pugilla dokładniej. Pugilla będzie naszym Pokemonem i myślę, że możemy wziąć sobie Pugillę do składu naszego. Mamy trochę tych Pokemonów już. Kogo my byśmy nie chcieli ze sobą brać? Myślę, że Geodude na razie może sobie pójść odpocząć. No i Franka do lota myślę, że możemy wziąć, bo będzie miał Intimidate'a za niedługo, więc warto też wyekspić. I możemy wracać tutaj walczyć z trenerami. Na pewno Franka nauczymy też Rusta, którego zdobyliśmy. No i możemy sobie tutaj wrócić. Tu jest właśnie trener. Że tutaj wszystkich trenerów pokonaliśmy. Możemy udać się do Mount Moon. Możemy udać się do Mount Moon, czyli momentu, w którym obecnie, jak to nagrywam, jestem w opowiadaniu mangi. Więc włączymy sobie tylko Infinite Repel, żeby nie spotykać tutaj żadnych Pokemonów. No i co tutaj mamy? Bullet Seed. Będziemy sobie dzisiaj, no głównie expić, myślę, że Misty nie pokonamy w dzisiejszym odcinku, ale na pewno przejdziemy sobie przez Mount Moon. Taki jest cel na dzisiejszy odcinek. No jak widzicie, wszyscy tutaj się uczą kolejnych ruchów. Bite myślę, że nie jest nam potrzebny. Przejdziemy się tutaj oczywiście, to jest dużo rzeczy do zebrania. O, na przykład Muscle Band tutaj. Tutaj kolejna rzecz, Rare Candy. Z tego co kojarzę, w tej grze można ponad level cap dzięki właśnie Rare Candy. No przyspieszymy sobie tutaj tą grę. Jeżeli nie będzie wam się podobało przyspieszenie, to dajcie znać w komentarzu. To wtedy nie będziemy grać w ogóle na przyspieszonych, przynajmniej na wizji. No i Starly ewoluuje w Staravie, no i powinien mieć teraz Intimidate'a albo też Rivalry. Mr. Crab jest sparaliżowany, więc będziemy używać teraz Messiego. Seismic Tossa, no myślę, że nie jest to, chociaż może zamiast karate, czy pasywne obrażenia przeciwko bardziej tankowatym Pokemonom. Przede wszystkim trzeba teraz Magikarpa wyekspić. Tutaj kolejna taka rzecz. Z tego co widzę, to tutaj można chyba Pokemony łapać jakieś. Na przykład tutaj Swinub jest. Mogła się stać tragedia, gdybym grał na Zloka, ale nie gram. Więc tutaj ono Odino dużo expa bardzo daje. Myślę, że Endeavor może się przydać do jakichś takich strategii, których będziemy potrzebowali, żeby zcheezować troszeczkę walkę. No i tutaj jak widać każdy się wielu rzeczy uczy. Revenge myślę, że nie jest potrzebny. No i fajnie byłoby się wrócić teraz, żeby się wyleczyć, żeby nie chodzić tak z połamanymi Pokemonami. Potionek też zawsze mile widziany. No szkoda, szkoda tamtej ścieżki, że nie zdobyliśmy akurat Pokemona, bo no na przykład Nidorina czy Nidoqueen byłaby bardzo przydatnym Pokemonem, ale my sobie idziemy dalej w Mount Moon. Pewnie tutaj można Parasekta gdzieś złapać, tak myślę, a Parasect jest bardzo dobrym Pokemonem paradoksalnie, co by ludzie nie mówili. No, Zubat tutaj w Mount Moon też byłby bardzo fajnym Pokemonem. Tutaj nie pamiętam, co jest dokładnie. Z tego co kojarzę, to był Thief zawsze.
A tutaj mamy Star Piece. Czy Thief był gdzieś indziej? Czy nie pamiętam, już tak dawno w Fire Red nie grałem, że już troszkę, troszkę pozapominałem. No myślę, że sobie Potiona użyjemy. Ulu, ten dziennikarz śledczy z Lola. Noibat, no Rock Tomb, no jak widać Messi sobie tutaj fenomenalnie radzi. Magikarp już 15 poziom, więc do Gyaradosa już naprawdę jeden krok. Jak widać Messi już prawie przy level capie, no ale my się o level cap nie boimy. No i kurczę, gdybyśmy złapali Nidorinę wtedy, to mielibyśmy już Nidoqueen. Patrzę, jak tam z długością odcinka jest 20 parę minut, licząc te moje cięcia na kichnięcia i odejścia od komputera. Ale no myślę, że przejdziemy sobie to na spokojnie i dojdziemy sobie do miasta. Będziemy wtedy kombinować, bo jeszcze troszeczkę tak naprawdę drogi przed nami. Ten Infinite Repel to jest naprawdę, tak mi się podoba, już mi się tak bardzo podoba to udogodnienie, że no nie wiem, ciężko mi się będzie z tym rozstać, jak już wrócę do normalnych gier. No i tutaj Mach Punch, jak widać, bardzo przydatny, tutaj Rock Tomb. No świetnie mam na razie ułożoną tą drużynę, przynajmniej dla mnie. No i co tutaj mamy? Tutaj mamy Low Sweep, z tego co przeczytałem po opisie. No i tutaj będziemy mogli wybrać sobie fosil, jaki będziemy chcieli. Dokładnie, my będziemy walczyć z maniakiem. To jest podwójna walka. Grassy Surge, czyli będziemy się leczyć. Na czym ja bym się chciał sfokusować? No możemy mieć problemy, żeby tą walkę wygrać. Tak bezproblemowo. No i Puchilla niestety poległa. Mr. Crab no troszeczkę się wyleczył. Więc my tutaj użyjemy Franka, żeby zintimidatować i możemy bulldozować bez problemu. No i użyć Wing Attack. Ale mi już troszeczkę mi już zasło w gardle, jak mam być szczery. Myślę, że możemy Messiego tutaj wyprowadzić, żeby zbejtował trawiasty atak. Oj, no i niestety Will-O-Wispem dostaliśmy, co nie jest najlepszą informacją, ale no tak, skończyło się Grassy Surge teraz. Oj, no ten Sableye to mnie naprawdę doprowadzi do nerwicy. Jeszcze Bibarel, więc teraz raczej na Bibarelu byśmy się chcieli skupić. On jest tam sparaliżowany, więc no właśnie, bo on się zacznie setupować i może się zrobić groźnie. No, ty możesz sobie protektować bardzo śmiało. Czy my mamy jak go... Nie mamy go jak, więc po prostu go squeak atakujemy. Zaraz wyleczymy Franka Roostem. No, o, no i Ice Punch jest. Jest Ice Punch to, co bardzo chciałem. Tylko zamiast czego my go chcemy? No myślę, że zamiast Rock Tomba, bo jest po pierwsze silniejszy, a po drugie wszystko, co będziemy chcieli atakować latające, to i tak Ice Punchem również im zadamy obrażenia. Tak więc tutaj się wyleczymy teraz. No i oj, oj, Foul Play naprawdę nas skarcił, można śmiało powiedzieć. Więc teraz Messi wchodzi do gry, no i myślę, że możemy sobie z Ice Punchować i kurczę, no ten to mnie doprowadzi po prostu do nerwicy, a jednak nie, jednak się udało. Możemy sobie wziąć jedną Fossil, Dome Fossil, czy Helix Fossil, no weźmiemy Helix Fossil, nie będziemy się Oj kurczę, czy tu będzie walka teraz? Tu jest walka i ja nie mam wyleczonych Pokemonów, co się zakończy zaraz tragedią, więc myślę, że możemy się po prostu, możemy skapitulować, zobaczyć przynajmniej, jakie ma Pokemony. Okej, tu jest jeszcze Mightyena, więc no przegrywamy oficjalnie pierwszą walkę challenge'u, no ale wracamy do centrum Pokemon. No i będziemy wracać, żeby walczyć z tym Archerem. On tam ma Dark Fairy Pokemona. Jaki jest Pokemon, który jest efektywny i na to, i na to? No może Mr. Crab sobie podoła. Na pewno damy w takim razie borówki całej naszej drużynie. Walka z Archerem, to tego się nie spodziewałem, bo no tutaj już co się dzieje, to nie mam bladego pojęcia. W walce z Falknerem już nie wiedziałem totalnie, co się dzieje, więc no myślę, że zawalczymy sobie z nim, wyjdziemy i będziemy kończyć odcinek. Sfakeoutował nas, no nas to niezbyt rusza. Thunder Wave, no jest to bardzo denerwujące, ale my będziemy Fury Cutterować, no i Houndour, no to może Rock Blast. Niestety nie, niestety nie, no ale myślę, że tutaj Messi bez problemu sobie poradzi. Zbuldozuje Mightyena, żeby być szybszym od niej. O, ona się jeszcze wyleczy, żeby zwiększy sobie atak, a my będziemy Ice Punchować w takim razie. O, no i super. No i super, sfrostbite'owaliśmy. To też jest jakaś mechanika inna, która nie jest freezem, tylko ojoj, co to? To chyba Hidden Power Grass było. No i wygraliśmy już tutaj, no widać, wystarczyło się wyleczyć. Archer mówi, że nie będzie dla nas miły następnym razem, no ale tak szczerze to co on nas obchodzi? No jesteśmy na ścieżce czwartej, tutaj mamy tych gości, o, dają Macho Brace, Power Up Punch, okej, dobra, bo ja przeczytałem z 1. To jest kolejne to i tutaj jest inny Pokemon, czyli tutaj są różne Pokemony z tego, co widzę w tym. Pozbierajmy sobie na pewno wszystkie fanty tutaj. O, Sunstone również bardzo przydatny. No i tutaj myślę, że sobie przeskoczymy, zaraz sobie wrócimy złapać Pokemona. O, jaki on to jest troszeczkę większy niż zazwyczaj. Nugget Bridge, do Nugget Bridge nie chcemy iść jeszcze, będzie tam walka z rywalem, dlatego my sobie chyba po prostu pójdziemy złapać Pokemona ścieżka czwarta, my Magikarpa nie mamy przypadkiem ze ścieżki czwartej, dokładnie, mamy ze ścieżki czwartej, więc no tyle byłoby z tego łapania Pokemonów. Tutaj mamy Gym, do którego na pewno się udamy, biorąc ze sobą Pikachu do drużyny. No i co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, na razie sobie go odłożymy, żeby się tak ładnie pożegnać. Dziękuję wam w takim razie za oglądanie kolejnego odcinka mojego let's playu z Pokemon Radical Red. Pamiętajcie o wszystkich komentarzach, subskrypcjach, lajkach i czy gra się wam w ogóle podoba, czy to kontynuować. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!